Maria Zientara-Malewska, fragment legendy o Srebrnej Górze w Gietrzwałdzie. Kamieniami ze wzgórza wybrukowano szosę prowadzącą przez Gietrzwałd, bo dawniejsza droga była zawsze śliska, błotnista i niełatwa do przebycia. Zwłaszcza jesienią, gdy nastały pluchy. Wozy, którymi zwożono kartofle i warzywa, grzęzły w błocie aż po osie. Na fundamenty do budowy chat i stodół też zwożono kamienie, a wciąż jest ich jeszcze dużo, bardzo dużo. W owych bardzo dawnych czasach, gdy na wzgórku w środku wsi, gdzie ponoć jeszcze wcześniej był święty gaj, zatknięto krzyż, postanowiono wybudować kościół. Zimą zwieziono drzewo z lasu, ociosano belki, wiosną zaś, skoro ziemia wyzwoliła się z martwoty mrozu, zaczęto kopać rowy i zwozić kamienie. Pewnego dnia raniutko wybrało się kilku robotników na wzgórek, aby przygotować kamienie do zwózki. Jedni rozkopywali łopatami ziemię, drudzy, co mocniejsi, podważali żelaznymi drągami wielkie, ciężkie kamienie i wytaczali je na drogę, skąd zwożono je potem do wioski. Im głębiej kopali, tym kamienie były większe i cięższe. Robotnicy zmordowani ciężką pracą wspierali się na łopatach, by odpocząć chwilę i zaczerpnąć powietrza. Twarze ich spływały potem.
Kieby tu było tyle złota, co tych kamieni,
Odezwał się Jan Sikora, ocierając twarz rękawem koszuli.
to by człowiek był bogaty.
Ja byłbym rad i śrebru.
Odpowiedział August Waręga, wsparty o żelazny drąg.
A ja to bym wziął i bursztyn choć tańszy.
Wtrącił Józef Kopacz, który był ze wszystkich najbiedniejszy i miał najliczniejszą rodzinę.
Toć prawda, wszystkim przydałoby się trochę bogactwa, ale obejdzie się i bez tego. Skarb to zdrowie.
Odezwał się milczący dotąd Hilary Paździora.
Zażyjmy sobie tabaki, lepiej pójdzie robota.
Zaproponował Kopacz i wyjąwszy róg z tabaką, zażył, kichnął, podał Warędze. Gdy wszyscy zażyli, Sikora, któremu myśl o skarbach utkwiła w mózgu jak zadziora i im usilniej próbował ją wyrwać, tym głębiej się wdzierała, zaczął znowu.
Gdybyśmy tak znaleźli dużo złota albo śrebra, to byśmy pobudowali w Gietrzwałdzie taki kościół, jakiego nie ma ani Olsztyn, ani Braniewo, ani nawet Lidzbark. Postawili nowe chaty z czerwonej cegły, z wielgachnymi oknami, z kurem na dachu.
A w środku wsi szkoła, coby nasze dzieci, miast paść gęsi i krowy gburów, mogły się uczyć czytać i pisać.
Dodał Kopacz.
Może by tak któryś z naszych synów wyszedł na nauczyciela albo nawet na księdza.
Dorzucił Waręga. Tylko Kuba Ziarnek siedział bez słowa, zamyślony i żuł skórkę razowego chleba.
Podpadło to Sikorze, więc rzekł.
Kuba to by się pewnikiem zgoła nie radował, kiedy znalazłby skarb, bo i nie miałby się z kim podzielić. Żony i dzieci nie ma, takiemu to i bez skarbów dobrze jest na świecie.
Chłop podniósł głowę i spojrzał na obecnych, a widząc, że oczekują odpowiedzi, wycedził powoli.
Nie skarbów nie trzeba. To prawda, nie mam też żony i dzieci, i to prawda. Ale wiecie wszyscy o tym, że moja Katrynka służy u gbura już 5 lat i cierpliwie czeka na mnie. A mogę to ja ją sprowadzić do mojej chaty? Mogę to?
No, chłopcy, czas do roboty. Nasze zdrowe ramiona i krzepa w gnatach też coś warte.
Odezwał się Lorek i pierwszy wszedł do dołu. Pracowali zawzięcie do obiadu, nie wspominając już o skarbach, choć wszyscy o nich myśleli. Obiad przyniosły im kobiety lub dzieci. Jedni jedli kluski z zaklepką, drudzy groch, a inni jeszcze okraszoną breję, popijając kwaśnym mlekiem. Po krótkim wypoczynku pracowali dalej. Kuba Ziarnek, że to był najmocniejszy, wybierał największe kamienie. Na samym dnie leżał taki jeden czerwonawy, ogromny, któremu nijak nie mógł dać rady. Próbował tak i siak. Zachodził z tej i owej strony, a kamień ani drgnął. Rozgniewał się wreszcie. Popluł w dłonie, ujął końce żelaznego drąga, wyprężył się jak obłąk i wtedy kamień się poruszył. Gdy go podważył jeszcze raz, usłyszał jakieś dziwne zgrzytnięcie, jakby drąg trafił na żelazo.
Kuba znalazł skarb!
Zaśmiał się Hilary.
Może naprawdę znalazł.
Odpowiedział kopacz i chwycił za drąg, by pomóc Kubie. Inni, widząc to, wskoczyli także do dołu i ze wszystkich stron podważyli kamień. A gdy go nieco odsunęli, zobaczyli w głębi wielką dębową skrzynię, bardzo mocno okutą żelazem. W pierwszej chwili oniemieli, a ten i ów nawet przeżegnał się, nie dowierzając oczom, i myślał, że to jakieś czary. Gdy się jednak przekonali, że skrzynia rzeczywiście leży na dnie dołu, zaczęli krzyczeć jeden przez drugiego.
Skarb!
Skarb! Znaleźliśmy skarb!
Znaleźliśmy skarb! Cichojta jeno.
Przemówił wreszcie Kuba, gdy się nieco uspokoili.
Skrzynia jest, ale co jest w skrzyni, tego nie wiemy.
Pewnikiem złoto i srebro.
A zawołał Sikora i dodał wesoło.
Raduj się, Kubalu, boś ty pierwszy zobaczył skrzynię, to ci się najwięcej należy.
Hale, hale, najwięcej.
Odezwał się kopacz, który znany był we wsi z chciwości.
Najwięcej. A co mu po skarbach, kiedy nie ma wziałki ani dzieci?
A ty byś pewnikiem chciał połowę, co?
Odpowiedział porywczo Lorek i oczy mu zabłysły gniewnie.
Nie sprzeczajta się, chłopy.
Uspokajał ich Kuba.
Jeszcze skrzynia jest w dole i nie wiemy, co w niej jest. Lepiej naradźmy się, jak ją wydostać na wierzch, a potem zobaczymy, co w kozie łoju.
Zabrali się wszyscy do wydobycia skrzyni, ale mimo wspólnych wysiłków nie ruszono jej z miejsca. Jeden z chłopów sprowadził nawet kowala, ale i ten nic nie wskórał. Młotem ani toporem skrzyni nie rozwalił, bo okucie było bardzo gęste i sztaby grube, a zamek tak kunsztownie zrobiony, że w żaden sposób nie można było go otworzyć. Tylko przy uderzeniu młotem coś brzęczało w skrzyni, jakby tam było pełno srebra czy złota. Po naradzie postanowili robotnicy wysłać jednego z nich do gospodarza, który posiadał dwie pary szarych wołów, by je wypożyczył i do tego mocny wóz, bo wiadomo, że tylko wołami można wywlec skarby, broń Boże końmi. Wybrano kopacza. Ten zrobił obojętną minę i jakby nigdy nic podszedł do wsi po woły i wóz. Po drodze wstąpił do żony, niby to coś zjeść, a w rzeczywistości, żeby jej powiedzieć o znalezieniu skarbów.
Ale pamiętaj, ani pary z gęby, bo inaczej zbiję.
Dodał ostrzegawczo.
Po odejściu męża kręciła się kobieta po chacie, kręciła, język ją mocno swędził, ale bojąc się bicia, byłaby może milczała, gdyby nie przyszła sąsiadka, jedna z tych, które słyszą, jak trawa rośnie. Przyszła niby pożyczyć kosiora do wygarnięcia węgli z piekarnika, zagaiła zręcznie rozmowę i nim kobieta spostrzegła, już tajemnicę wydała. Sąsiadka pobiegła do drugiej sąsiadki i tak wkrótce wiadomość o znalezieniu skarbów obiegła lotem całą wioskę. Nim zaprzęgnięto woły, wszyscy byli na nogach i kto żyw biegł na wzgórze. Już po drodze zaczęli się sprzeczać, komu się więcej dostanie, a komu mniej. Zamilkli dopiero wtedy, gdy woły, mimo że zachęcane okrzykami, a nawet batem, nie poruszyły skrzyni z miejsca. W końcu ktoś doradził, by sprowadzić z Olsztyna księdza i nim słońce schyliło się ku zachodowi, przywieziono wozem księdza, a także organistę, bo i ten zdążył coś o skarbach usłyszeć. Wetknął on za pazuchę worek, licząc na to, że z tych wielkich skarbów i jemu coś skapnie. Ksiądz założył komżę, stułę i zaczął odmawiać modlitwy po łacinie. Ludzie stali w głębokim milczeniu, pouczeni przez starego Bartka, by nikt słowem się nie odezwał, ani się nie obejrzał za siebie, gdy będą wieść skrzynię do wsi. Skończywszy pacierze, ksiądz chwycił kropidło i tu organista zamiast kociołka z wodą święconą podsunął mu worek do pieniędzy. Skarcił go ksiądz, organista zawstydził się i truchcikiem pobiegł do wozu po kociołek z wodą święconą.
Potem zaprzężono po raz drugi woły do skrzyni i, o dziwo, skrzynia zaczęła się powoli podnosić i posuwać, tak, że wkrótce spoczęła na krawędzi dołu. Dopiero teraz zauważono, że jest wielka i ciężka. Pomalutku ruszono w kierunku wioski. Wszyscy słyszeli, jak pobrzękują wewnątrz skrzyni złote monety. Minęli już pierwsze chaty, gdy na drogę wybiegła rozczochrana kobieta i wrzasnęła na cały głos.
Weno wejta, ludzie, weno wejta, co za diabeł jedzie na koźle.
Mimo woli ludzie obejrzeli się, a wtedy stało się. Skrzynia z łoskotem spadła z wozu, jakby pchana niewidzialną siłą, potoczyła się tak szybko w stronę wzgórza, że nikt nie zdążył za nią pobiec, aż znikła w głębokim dole.
Kopano potem w tym miejscu, odsuwano kamienie, szukano mozolnie skrzyni, aż skarbów nie znaleziono. Skrzyni jak nie było, tak nie było. Pozostała tylko nazwa, bo wzgórze to nazywają Srebrną Górą albo Psieniajżno.